Mega dużo graczy Fortnite ma teraz giga problemy z FPS-ami, małe FPS-y, duże dropy, lagi czy duże opóźnienia. Powiem Ci, jak to wszystko naprawić i podam Ci moje ustawienia na stałe 240 FPS-ów bez streama, tak jak ja mam, ale na początku wal łapeczkę w górę, wal subika, jeśli Ci pomogę, bo live odcinki codziennie na tym kanale, jak i na Twitchu, link w opisie i proszę, byś wpisał tylko kodzik SayKamstar w sklepie, bo ja Ci pomogłem, więc Ty mi też możesz pomagać, używając mojego kodu, szczególnie przy zakupach w sklepie Fortnite zimowym, czy na przykład przy zakupie nowego karnetu bojowego. Dzięki, a my lecimy z tematem. Pierwsze co, wbijamy sobie w opcję i pokażę Wam moje ustawienia i tutaj od razu mówię, że ustawienia działają dla każdego inaczej, także po kolei testuj sobie każde ustawienie. Ja mam raczej dobry komputer, no i te ustawienia na dobrych komputerach powinny działać podobnie, aczkolwiek wszystko róbcie sobie po kolei, bo u Was mogą mieć one różne rezultaty. Jedne mogą dawać Wam więcej FPS-ów, inne mniej i też zaraz pokażę Wam oczywiście rzeczy jeszcze inne niż właśnie te ustawienia w grze, także spokojnie zaczniemy od tego, a potem przejdziemy do paneli i innych rzeczy, które dadzą Wam mega buścika. Pierwsze co, to zaczynamy sobie tryb okna. Tutaj musimy mieć pełen ekran, bo to mega zmniejsza Wam delay, także unikajcie raczej gry w oknie. Pełny ekran w oknie jest ok, ale raczej bierzcie po prostu pełny ekran, jest to najlepsze. Rozdzielczość bierzemy taką, jak mamy monitor, albo na jakiej gramy. Polecam oczywiście Full HD, bo taki monitor mam. Następnie limit klatek na sekundę. Tutaj bierzemy tyle, ile wasz monitor ma herców. Na pewno nie bierzcie więcej, bo nie ma to zbytnio sensu. Masz 60 Hz, bierzesz 60 fps, masz 140 Hz, no to bierzesz 144 fps. Tryb renderowania tutaj głównie poleca się wydajności albo Direct 12. Mi najlepiej działa Direct 12, więc na nim pokażę Wam ustawienia, jakie używam, ale również jeśli Wam słabo będzie to działało, spróbujcie tryb wydajności, tam nie musicie praktycznie nic ustawiać, bez to tryb totalnie pod słabe komputery, no i pod słabą jakość graficzną, także Fortnite będzie Wam wyglądał słabo, ale FPS-y powinny być ok. Co do grafiki tutaj kolorystycznej, polecam Tritanopia 10, to nie ma totalnie wpływu na FPS-y, ale często widzowie pytają mnie, na czym gram, bo to po prostu sprawia, że lepiej widzicie w Fortnite, także Tritanopia 10 jest totalnym szefem. No i teraz przejdźmy do ustawień graficznych i jest ich naprawdę dużo po ostatniej aktualizacji rozdziału 4. Na pewno unikamy tego przycisku, żeby ustawiało nam automatycznie, to jest totalnie useless. Wybieramy sobie własne ustawienia, zaczniemy od pierwszej opcji, jest to anti-aliasing i super rozdzielczość, to weszło właśnie w najnowszym update'cie i tutaj albo ustawiamy to wyłączone, albo ja sobie teraz testuję TSR, to mega polecam, bo w moim wypadku działa to fajnie i ustawiamy sobie to na przykład na niskie albo epickie, w zależności jaka opcja Wam najbardziej będzie pasować. No i generalnie dajemy sobie tutaj na wydajność, dzięki temu w niektórych przypadkach FPS-y mogą się polepszyć i naprawdę powinniście wiedzieć fajny efekt, jeśli gra Wam się troszkę rozmazuje, możecie dać sobie to wyżej, aczkolwiek FPS-y powinny Wam lekko pójść do góry, przynajmniej tak było w moim wypadku. Druga sprawa to wirtualna geometria, to wyłączamy, jakość cieni wyłączamy, oświetlenie globalne też wyłączamy, odbicia wyłączamy, bo to strasznie psuje Wam FPS-y i jest totalnie useless. Następną rzeczą to jest oczywiście odległość widzenia. Tutaj mamy dwie kwestie, jeśli chcesz mieć mobilne budowle, dajesz to na bliskie, jeśli nie chcesz mieć mobilnych budowli tak jak ja, dajesz to na minimum średnie. Następnie dajesz sobie jakość tekstur na niską, wszystkie pozostałe punkty praktycznie wyłączamy, także tutaj sobie wyłączamy, wyłączamy, niska, niska, no i ray tracing oczywiście też wyłączamy. Następnie mamy tutaj fajne ustawienia, czyli wyświetlanie liczby klatek, to sobie włączamy, żebyście wiedzieli, jakie macie FPS-ki. Używaj debugowania po błędzie karty wyłączamy, znacznik opóźnienia można sobie włączyć, będziecie mniej więcej wiedzieli, jakie macie opóźnienia.
No i tutaj mega polecam jeszcze tryb niskiego opóźnienia Nvidia Reflex, bo mega zmniejsza wam to delay w grze i w większości gier będzie wam to działać mega fajnie i będziecie po prostu mieli dużo płynniejszą grę. Następnie ważną zakładką jest ta i tutaj sobie przechodzimy, zjeżdżamy na dół i szukamy czegoś takiego jak dodatkowe opcje w grze i tutaj upewnijcie się, że Nvidia Highlights jest wyłączone, no bo po prostu będzie wam robiło highlighty, czyli jakby takie najlepsze momenty i to może wam mega obciążać komputer. Następnie przechodzimy na tryb powtórki i tutaj jeśli chcesz mieć najlepsze FPS-y, to też sobie to wyłącz, ale pamiętaj, że twoje powtórki nie będą już wtedy zapisywane. A teraz przejdziemy sobie do kolejnych ustawień poza Fortnite'em. Teraz dokonujemy sobie zmiany w plikach gry w Windowsie. Musimy znaleźć Fortnite Client Win64 Shipping i tutaj sobie wchodzimy w właściwości i znajdziemy to dokładnie w miejscu, gdzie zainstalowaliśmy Fortnite'a. Jeśli nie wiesz, gdzie to jest, to klikasz sobie najpierw w menadżer zadań. Jeśli masz odpalonego Fortnite'a, to klikasz sobie po prostu otwórz lokalizację pliku i to ci automatycznie przenosi, także bez problemu. Następnie szukamy sobie tutaj tych rzeczy, klikamy właściwości, zgodność i tu musimy przetestować po kolei dwie rzeczy. U każdego może działać inaczej, ale może to wam dać naprawdę fajnego boosta, więc warto spróbować. Klikamy sobie włącz bądź wyłącz optymalizację pełnoekranową, w zależności czy mamy to zaznaczone czy nie, a następnie wchodzimy sobie w zmień ustawienia wysokiej rozdzielczości DPI i tutaj wybieramy zastąp zachowanie skalowania przy wysokiej rozdzielczości i mamy trzy opcje: aplikacja, system i system ulepszony. Wybieramy aplikację, zastosowujemy sobie to OK i teraz robimy to samo z tymi wszystkimi czterema rzeczami, także robimy to w każdej z tych rzeczy, zgodność, no i tak po kolei i sobie to testujemy. To jest potwierdzone, że może dać wam mega dużego boosta i na często jakiś fora, gdzie właśnie pisze się o wydajności, to właśnie jest jeden z najbardziej polecanych sposobów. Teraz przejdziemy jeszcze do Epic Games Launchera, w którym możemy dodać dodatkowe komendy do właśnie launcherka przy odpalaniu gry, jak również możemy zweryfikować gry. Wbijamy sobie na Epic Games Launcher i teraz będziemy mieli przy Fortnite takie trzy kółeczka, klikamy sobie to, klikamy sobie dokładnie tutaj zarządzanie i naklikamy sobie weryfikuj pliki, to sobie naciśniemy i dosłownie w momencie nam się zrobi weryfikacja i to często pomaga, jeśli gra wam na przykład crashuje albo ma jakieś dziwne lagi. Następnie możemy wbić sobie tutaj w profil, ustawienia i teraz zjeżdżamy sobie na sam dół, szukamy sobie tutaj Fortnite'a i możemy wpisać sobie dodatkowe argumenty, one kiedyś tam z tego co kojarzę działały i w rozdziale pierwszym często gracze je używali i faktycznie czasami tam jakieś buściki dawały i możecie sobie wpisać tutaj use available core i launch, te komendy kiedyś używałem, u mnie faktycznie one fajnie działały, teraz osobiście nie wiem, czy jeszcze działają, bo minęło kilka już rozdziałów od tego czasu, ale na pewno wam to nie zaszkodzi spróbować, a najwyżej później je usuniecie. Kolejną rzeczą, którą możecie zrobić, jest optymalizacja sterowników graficznych. Przechodzimy sobie tutaj, jeśli macie Nvidia, to wchodzimy sobie w GeForce Experience, następnie klikamy sobie sterowniki i sprawdzamy sobie dostępność aktualizacji. Powinniśmy mieć najnowsze sterowniki, dlatego że właśnie podczas wejścia do tego chapteru była informacja, że żeby zaktualizować sobie sterowniki, bo gra może poprawnie nie działać. Ja to zrobiłem i u mnie faktycznie jest wszystko ok, więc możecie sobie również to zrobić. No i przechodzimy jeszcze do panelu Nvidia, w którym naprawdę można zrobić niezłe czary. Pierwsze co, przechodzimy do zakładki wyreguluj ustawienia obrazu i tutaj stosujemy sobie albo tą ostatnią zakładkę i wydajność, albo tą. Polecam właśnie sobie to używać, bo fajnie u mnie po prostu to działa. Następnie przechodzimy do zarządzania ustawieniami i tutaj mamy naprawdę wiele rzeczy, ale spokojnie wszystkich nie zmieniamy. Z takich ważniejszych to przechodzimy sobie dokładnie tutaj. No i maksymalna częstotliwość wyświetlania. Możecie tutaj skapować FPS-y zamiast w grze ja mam 237. Jeśli ktoś ma 240 FPS-ów, to możecie zrobić takiego kapa, bo podobno on działa najlepiej, aczkolwiek czy jest jakaś realna różnica, Nie jestem tego przekonany, aż tak tego nie stosowałem, ale można popróbować, podobno gra wtedy jest po prostu płynniejsza. Potem włączamy sobie optymalizację wątkową, to u mnie akurat działa mega fajnie. Następnie przechodzimy sobie troszeczkę w dół, tutaj technologia monitora, włączamy sobie G-Sync, jeśli macie, i też to testujemy, zaraz Wam dokładnie powiem, jak to zrobić. Tryb niskiego opóźnienia tutaj sobie włączamy, to akurat mamy wybór między ultra wyłączonym a włączonym i to naprawdę warto mieć włączone, bo też zmniejsza Wam to po prostu delay w grze i to działa mega fajnie i nie tylko w Fortnite, więc taki fajny. No i jeszcze zakładka tryb zarządzania energią, tutaj bierzemy maksymalną wydajność, no żeby wam wszystko fajnie chodziło. Następnie przechodzimy sobie dalej, wybieramy sobie zmianę rozdzielczości i tutaj ustawiamy częstotliwość odświeżania, taką jaką mamy najwyższą, żebyście mieli jak najwięcej herców w monitorze. Następnie wyreguluj ustawienia kolorów i to Wam mega polecam sobie zobaczyć i cyfrową poświatę, dlatego często pytacie mnie na streamach: Kamstar, jak ty masz takie fajne kolory, że wszystko widać? No właśnie dzięki temu to po prostu Wam podkręca kolorki i widać dużo lepiej, tylko tego nie ustawiajcie na setkę czy coś, polecam tak od 5 do 30% maksymalnie, bo tak większość pro playerów używa, ja akurat mam 15 dodatkowych, możecie przetestować, to jedynie Wam zwiększy tak naprawdę barwy w monitorze, będzie wszystko ładnie widać, no i będzie lepiej widzieć przeciwników. Następnie przechodzimy sobie do ustawień konfiguracji G-Synca. W przypadku G-Synca warto moim zdaniem go sobie spróbować, u mnie działa naprawdę lepiej, fajnie w ten Fortnite działa. No i tutaj używamy sobie włącz funkcję G-Sync Compatible, nawet jeśli wasz monitor nie jest właśnie specjalnie pod G-Synca, to powinien on być kompatybilny. No i puszczamy sobie włącz dla trybu okienkowego i pełnoekranowego, wybieramy nasz monitor, no i klikamy sobie włącz ustawienia dla wybranego modelu. U mnie to działa fajnie, będziecie przetestować, może u Was też będzie to działało. No i jeszcze takie słowo na koniec, drogi widzu, proszę Cię, żebyś wszystkie ustawienia robił po kolei, czyli sprawdzasz sobie po kolei wszystko, jak u Ciebie działa, bo każdy z nas ma inny komputer, u mnie może to działać super, mogę mieć 240 FPS stałe, poza nagrywaniem na streamie mogę mieć stałe 200 FPS i to działa, jak widzicie, na moich streamach i naprawdę może być super, ale Ty możesz mieć inny komp i może po prostu jedna opcja u Ciebie działać lepiej i gorzej, więc sprawdź sobie po kolei, żebyś po prostu potem nie miał żadnych problemów, ale na pewno wszystkie opcje powinny działać fajnie i większość osób, na przykład, które używała moje poprzednie poradniki, naprawdę ma mega boosta, możecie poczytać sobie poprzednie komentarze pod poprzednimi filmami. Ja Ci mega dziękuję, pomogłem Ci, wbijaj do mnie na inne materiały, wal łapeczkę w górę, suba, kodzik SayKam, za będę turbo wdzięczny, no i wbijaj na Twitcha, gdzie streamuję i resztę socjali, bo często robimy konkursy, szczególnie na Instagramie. Trzymajcie się, cześć! Jeśli dostałeś jakiegoś fajnego boosta FPS-ów, to szybko napisz też komentarz, o ile Ci się podniosły FPS-y, żeby inni widzowie wiedzieli, że ten odcinek jest mega legit.